Dziś Środa Popielcowa, rozpoczyna się Wielki Post. Posypywanie głów popiołem wiernych przez kapłana przypomina o śmiertelności człowieka i ma wzmocnić chęć pokuty. W Środę Popielcową obowiązuje post ścisły, czyli zakaz spożywania mięsa, jak i również ograniczenie liczby posiłków.
Rozpoczyna się czas Wielkiego Postu po to, żebyśmy odkryli, że w człowieku ukryty jest Bóg, bo do Niego jesteśmy podobni. Nie tylko, że nas stworzył, ale ciągle o nas myśli. No i ten czas Wielkiego Postu to jest czas takiego odkrywania swojego podobieństwa do Boga. W jaki sposób możemy zrobić? No są trzy warunki, które zawsze Wielką, Wielką Środę, przepraszam, Środę Popielcową Pan Jezus nam przypomina. Czyli czas, żeby była na rozmowę, na modlitwę, na to popatrzenie w swoje serce, w swoje wnętrze. Drugi to jest post, czyli o pewne ograniczenie, nawet rezygnować z dobra dla większego dobra. No i trzeci to jest jałmużna, a tutaj tyle jest ludzi, którym możemy pomagać. Nie dlatego, że możemy, ale dlatego, że jesteśmy dłużnikami, bo więcej otrzymujemy od ludzi, niż sami jesteśmy w stanie dać. Dlatego czas Wielkiego Postu to jest taki czas odkrywania podobieństwa do Boga, tego, że Bóg w nas jest. To nie, że my przychodzimy do Niego, tylko On w nas jest. Trzeba Go odkryć w swoim sercu, w swoim wnętrzu, w swoim życiu. Wykorzystać, tak jak mówiłem na początku, tą dobrą pogodę łaski Bożej przez te czterdzieści dni Wielkiego Postu.
Czterdziestodniowy okres, w który wchodzimy, to czas refleksji i nawrócenia. Najważniejsze, aby był to szczery czas przebywania z Bogiem.